I zbieramy się na wycieczkę do Lucerny. Jedziemy z Dajdzikiem autem, zabieramy Spinelka i będziemy sobie zwiedzać. Nie mamy jakiegoś większego planu, chociaż Dajdzi coś tam przygotował, więc będzie przewodnikiem tej wycieczki, może coś opowie ciekawego. E, no i ruszamy. Dziś do Lucerny wjeżdżam cała prawie na biało, e, ale w ogóle ponoć to jest jedno z najpiękniejszych miast, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, ale najpierw odhaczamy sobie spacer ze Spinelem. Chociaż powiem wam, że jak już zwiedzaliśmy jedno miasto, Bern, jakoś tak, to jest nieoficjalna stolica Szwajcarii, bo nie ma tutaj jakiejś oficjalnej stolicy, ponoć dlatego, żeby nie urazić żadnego z kantonów. To są jakby takie województwa, jest kanton francuski, włoski, niemiecki. No i właśnie, żeby nie urazić żadnego z kantonów, to nie ma tutaj oficjalnej <laughs> stolicy, więc okej. No i powiem wam, że takie zwiedzanie miasta jest oczywiście super i fajnie zobaczyć coś nowego, ale jednak najwięcej fanu mamy z chodzenia gdzieś tutaj po tych okolicach górskich, bieganie w śniegu. Widzimy też, że Spinel się dużo lepiej czuje w takich okolicznościach, więc i nam się to jakoś tak bardziej podoba, no bo jednak w mieście raczej nie ma trawy, nie ma śniegu, tylko beton i nie jest to to samo. Chociaż e, teraz mi się przypomniało, że w Lucernie bardzo chcemy zobaczyć jedno miejsce i jest to Lake Lucerne i tam widać i jezioro, i góry. I bardzo chcę zobaczyć ten widok, bo w sumie nigdy czegoś takiego nie widziałam, no bo jednak w Polsce jeździ się albo w góry, albo nad morze, a tutaj będzie dwa w jednym, więc super.
Same takie kręte drogi, widzisz.
Tryb górski włączony.
Ten symbol. Tak.
I jazdunia.
Raz, raz do roku mogę tego użyć, więc daj mi się nacieszyć.
A proszę bardzo.
Dobrze, daję radę cztery na cztery.
Spinelku, zatkaj se ucho. No i jesteśmy w Lucernie. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Na randeczce ze swoją ukochaną w Lucernie i ze Spinelkiem.
I ze spinelkiem.
Idziemy zwiedzać. To jakie atrakcje dziś przygotowałeś, bo jesteś przewodnikiem?
Mam całą listę at- atrakcji, ale to się dowiesz w swoim czasie.
Okej. Dajdzi miał teraz taką misję, żeby zostać przewodnikiem tego wyjazdu, więc zobaczymy, czym nas zaskoczy.
Chodź.
Może go wezmę w ręce, co?
Możesz.
Chodź chwilę.
Dawaj na rączki, bąbel.
Nie będziesz chodził, będziesz sikał.
<laughs> Dzieciak podróżnik.
Niestety.
I proszę powiedzieć coś na temat tego mostu, panie przewodniku.
Ten most jest po prostu do przejścia.
A, okej.
A w tym, w tym, w tym drugim, którego na, nazwy nie pamiętam, jest tak, że masz malowidła, które e, przypominają ci o śmierci.
To idziemy. No. Okej, dobrze.
Coś z motywem śmierci było, ale dokładnie co, to nie wiem.
Nie, no nie mogę, ten widok jest przepiękny. Tam idziemy na górę.
No tędy chodźmy.
Zobaczyć punkt widokowy. Dobrze, idziemy? O tak, zobacz, tam można wejść.
Okej, dobra.
No. No, czuć pieniądz. Dajdzi pokontemplował sobie z widokiem na Lucernę. Prawda?
Tak.
O czym myślałeś?
Nie mogę tego powiedzieć. To nie jest content na twój kanał.
Okej, nie wnikamy. Dobrze, to nie wnikamy. Ej, tu są jakieś zwierzęta. Aha, tu są kury. Ja nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy. Ej, sram się na maksa. Wow. Hej! W ogóle ciekawe jest to, że tutaj e, mówią po takim niemiec, po niemiecku z, ze szwajcarskim jakimś akcentem i nie wiem, jak to powiedzieć, ze, ze szwajcarską gwarą, coś takiego. Ale na przykład często mówią merci albo bon appetit i jakieś takie e, słowa zaczerpnięte z innego języka, chyba przez to, że są te kantony i mieszkają tutaj też Francuzi, Niemcy, Włosi.
Tak, tak, tak. Zauważyłem, że zamiast danke mówią merci.
No, dokładnie.
I na merci odpowiadają bitte, więc śmieszne.
No, więc tak mieszają te języki.
Ale content! On nie mógł się doczekać, żeby do ciebie przyjść. Miał być estetyk kadr, a wyszło jak zawsze.
Idź. Tak.
Chodź, kasztanie. Będzie zobaczył, jaki mamy przydatek. Nie mamy neta, więc nie możemy sprawdzić, co to jest, ale obok stoi grupa z przewodnikiem, więc na pewno coś to jest. Coś jak Ostatnia Wieczerza, tylko są tam kobiety. Napiszę, jeśli się dowiem, jak już będziemy mieli neta.
We are just looking around right now, but uh, yes, I will ask definitely.
Dla pana. <laughs> Kwiatuszki. No fajne. No to jesteśmy właśnie my z pierdolcem na punkcie psa. Sobie żadnych pamiątek nie kupujemy, ale Spinelkowi zabawkę z zoologicznego. Mhm. Musimy. Ej, jak dziwnie w ogóle, że tak podane w proszku. Taka fancy knajpa i to taka saszeta.
Do, do dupy.
Już mogli przesy- przesypać to, co nie?
Już przera, przesypać, no.
I udać, że sami to robili.
Tak. Do dupy. Ale dobra.
Ile my za to zapłaciliśmy? sześć franków.
dwadzieścia pięć, trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych.
Za saszetkę.
Wrzątek z oranżatką. No cóż. Szwajcaria. Ej, Spinelek też zadowolony, bo zobacz, jak mewy ogląda sobie. <laughs> Spójrz, jaki marzyciel. Tak. No jedzenie wygląda fajne i ser nie był w proszku, nie musieliśmy tego mieszać, więc <laughs> zapowiada się dobrze.
Tak. Punch, punch był z, z proszku, więc mega słabo.
Ale słodko wyglądasz. Tak, punch był z proszku.
I smakuje jak witamina C, więc fajnie akurat na taką pogodę.
No. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
I co? Smaczne?
Mhm.
Super.
Pozwiedzane, pojedzone i wracamy, bo trochę jednak pizga. No i też nie mamy internetu, więc ciężko jest nam na bieżąco sprawdzać, co, gdzie można pójść, ale i tak Dajdi się bardzo ładnie przygotował i oprowadził nas po kilku miejscach.
I zjedliśmy fondue, a czeka na nas obiad w domu, więc mamy przechlapane.
No, dostaniemy opierdziel od Dajdziego mamy, bo prosiła, abyśmy nie jedli obiadu. A my poszliśmy sobie na fondue serowe.
I się napchaliśmy chlebem z serem.
No maksa i ziemniakami z serem, więc ja jestem przejedzona bardzo. No. A teraz idziemy szukać auta, bo też nie mamy nawigacji, więc e, tak na czuja trochę idziemy, ale chyba wiemy gdzie, nie?
Tak.
No. My już wracamy do domku i wspólnie <laughs> doszliśmy do, z Dajdzim do tego, że kurde, jednak najbardziej lubimy być gdzieś w przyrodzie. Mimo że było super, przepiękne miasto nad jeziorem, bardzo ładnie to wyglądało, to jednak góry jakoś bardziej nas zachwycają. Może, może dlatego, że nie mamy ich na co dzień. No ja powiem ci, że chyba nawet jak będę miała prawko, to się nie odważę tu prowadzić, wiesz?
No powiem ci, że to nie, nie należy do najlepszej i milszej rzeczy. Szczerze, jeszcze w takim.